To jest kulbaka siodło łańskie, to się nazywa kulbaką łańską. To jest wzór przedwojenny i to jest takie troszeczkę inne siodło jak zwykłe, sportowe, wszechstronne. Ono się w ogóle całe rozbiera.
I znowu.
To było tak, żeby wyczyścić go, naoliwić, zadbać.
Jesteśmy dzisiaj gośćmi państwa Henryki i Bogusława Oleksików, pasjonatów koni. Jest z nami również ich córka, pani Emilka Rozborska, jak również jej córka Basia Rozborska. Jest to rodzina, która od kilku pokoleń zajmuje się końmi, a jak pan Bogusław zechciał zauważyć, od zawsze konie były w rodzinie.
Od zawsze. Tak, po prostu to lubimy. Zawsze były konie i nie wyobrażamy sobie życia bez koni po prostu. Nie?
Tak.
No przede wszystkim trzeba to lubić i dbać o te zwierzęta, bo one potrzebują jeść, potrzebują czyszczenia, potrzebują kowala.
Pewno, ale też nie można bardzo się ich bać, bo zwierzę widzi, że człowiek się go boi i one na przykład teraz tak patrzą na nas, ale
Tak.
Koniowi nie wolno pokazać, że się...
gdybyśmy się chowali, uciekali, to one by mogły nas gonić.
To są dwie klacze na spokojną starość, zasłużone u nas od dawna, mają po 27 lat. Chodziła tamta perełka, chodziła długie lata w hipoterapii, bo żona ma licencję i uprawnienia i kiedyś prowadziła dużą hipoterapię.
Tajlandia.
Chodziły jeszcze inne klacze konie w hipoterapii, no ale jedno musieliśmy gdzieś oddać, bo po prostu nam oślepła i nie nadawała się, żeby była tu z nami.
Mhm.
A te dwie staruszki, już na nich się nie jeździ, mają spokojną starość. Po prostu.
I tu jest trzecia, też małopolska klacz. Ona jest młoda, źrebna.
A tu jest następny, znowu młoda latorośl, znowu do hodowli.
Tajlandia.
Na wiosnę będzie miała źrebaczka.
Tak, to jest, ma bardzo dobre pochodzenie od 300 lat. Przede wszystkim do konia się podchodzi zawsze z lewej strony od łba,
Czyści się
Mhm.
zawsze z przodu.
od głowy, od przodu, żeby koń człowieka widział, najlepiej jak i czuje. O, jest, ona się tarzała, piachu pełno. Najpierw jest taka szczotka, jak Basia pokazuje, plastikowa, ostrzejsza.
Pije.
Najpierw szczotką z grubszego brudu, zaklejki wszystkie czyścimy.
Tak, od przodu, od lewej strony.
Zawsze się do konia odezwać się trzeba do konia.
Tak.
Bo koń może czasami on na stojący ma oczy otwarte, a on śpi.
Ale śpi, rozumiem, może się przestraszyć.
I ktoś go zajdzie od tyłu i on wtedy przestraszony, on nie widzi, czy to właściciel, a się nie odezwie i wtedy może kopnąć, bo on się broni.
Mhm, mhm. Nie, mhm.
Dzieci powinny zacząć jeździć od 9 lat.
Rozumiem.
Jeżeli chcą jeździć jakoś turystycznie,
Rekreacji.
Rekreacyjnie od 9 lat.
Mhm.
Maluchy biegną.
No cóż, no trzeba zachowywać, słuchać się instruktora,
Mhm.
co powie, jak do konia podchodzi, jak mówiłem, do konia z przodu, pokazać się. Koń musi powąchać,
Ojej, <laughs> powąchał właśnie. Powąchały cztery.
powąchać.
<laughs>
Pilnuj Janka, bo wiesz, on jest trochę taki
Tak. Ale Janek to jest tamten.
Tamten, on jest przywódcą ich też.
Tak, ja go znam już. On jest tak. <laughs> Cudne jesteście.
No już.
bardzo wytrzymałe. Mogą, on na przykład ciągnie tą wagonetę, bardzo szybko się regenerują.
Mhm.
Dobre są i do szkółek jeździeckich, i do hipoterapii, do wszystkiego.
Ale jak tu widać, jaki kontakt ma Basia z konikiem, Jan z nią.
Są niesamowicie inteligentne, są bardzo mądre i cwane.
Tak, tak. No i mają doskonałą pamięć, prawda?
I to wykorzystują. Ogromną.
Doskonałą pamięć. Imiona koniom nadaje się od pierwszych liter imienia matki.
Pierwsza litera... I teraz jest imienia matki. Kiedyś była ojca, teraz jest pierwsza litera imienia matki.
Tak. Tak.
Powiem szczerze, że po takiej pracy biurowej, umysłowej, jak przyjdę tu popracować, no tam nakarmić ich, jakąś tam słomę, pozamiatać w stajni, ktoś powie, ojej, jeszcze masz siłę. Zupełnie człowiek inaczej się czuje. Poprzytula się, mąż mówi, że przychodzę śmierdząca od nich.
Ale
I zawsze pierwszą nogę lewą czyścimy.
Będzie próbowała dominować.
Daj nogę, kopyta oczywiście.
Ona będzie próbowała dominować. On jest samiec, to jest samiec dominować.
Dawaj nogę. Czyści mu się, bo wchodzi kamyk czasami, wgniata jakiś tam obornik.
Cała ta czwórka biegały jak to wolniej
żeby przeszła do
O, już ma taką strzałkę.
Mówię, Jezu,
Tu potrafi kamyk wpaść, prawda? I upija go, wtedy kuleje. Do tego jest jeszcze
To jest w Krasławicach pod Kozińcami. Tam jest taki pułk piechoty, pułk oddział piechoty, rekonstrukcyjny był.
typowe ogłowie ułańskie.
I tam przyjeżdżali, pokazywali oto stary.
Trudno może pokazać. Ona ma dwie wodze i munsztuk.
Te dzieci to słowo tych właśnie żołnierzy, to szabelka, rodzice też kiedyś byli, pamiętali.
To jest takie wędzidło, które jest na dwa sposoby zatrzymywania i skręcania, manewrowania koniem.
To szabelka mówi, to czekaj, jak przynajmniej sobie zostawił, więc na koniec Basia mówi, pani tam też jeździ.
Ułan w jednej ręce miał szablę. To wszystko było te cztery paski wodzy operowane jedną ręką.
Bardzo ładna.
A z jednej strony była szabla, wtedy ułan szablą oczywiście czyli walczył. Albo w ogóle się jechało czasami, taką scenę nagrywałem w filmie, że bez trzymania konia i z karabinem do tyłu strzelania. Kładziemy się.
Jeszcze gorzej on tam sobie nowy stajni.
No, no, no. Kładziemy ją. Kładziemy. Kładziemy. Kładziemy się. Wtedy koń leży, ułan koniego leży i kule świstają wysoko, prawda?
Świetnie nauczyć tak Justyna poświęciła bardzo dużo czasu.
Nawet się kładzie na koniowi na głowie, on się czuje bezpieczny. No już.
W ten sposób.
Jak ktoś przychodzi po raz pierwszy, powinien zacząć od szczotkowania konia, od obycia się z koniem, poznania jego charakteru, co ten koń potrafi, co może zrobić, czy jakieś niebezpieczeństwa na nas czekają tam. No i następnie się może nie od razu uczy siodłać, ale przygląda się, jak się siodła konia. Trzeba mieć przede wszystkim dobre buty i wygodne spodnie. Nie musi być to od razu profesjonalny strój. Wiadomo, że nie jeździmy w jakichś tam dżinsach i w butach na obcasie, tylko wystarczą jakieś dobre adidasy, mogą być takie wyższe skarpety, mogą być też bryczesy już jak ktoś chce jeździć. No i wiadomo, kask. Teraz już nie ma jazdy bez kasku.
No, możemy wstać. Wstajemy. No. Chodź. One sobie wydłubują korzonki traw, perzu przeważnie.
One nie dostawały żadnego ziarna, żadnego owsa, nic. Tylko żeby je przywołać, to właściciel miał wiaderko, stukał <laughs> tym owsem o wiaderko i wtedy to było jedyne ich jedzenie.
Mhm. I przychodziły.
A tamta reszta tego nie robi, niech pani zobaczy, tylko ta czwóreczka.
Ale dokładnie, dokładnie.
Choinę jest dobrze dać naturalne odrobaczanie koni, to jest taką sosną, choiną igliwiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
A i w ogóle ja tu im przywożę i dębinę, i wierzbę uwielbiają, topole, korę z młodej topoli z wierzby.
Naturalnych. Kiedyś. No. Mhm. Mhm. No ja jestem zachwycona tymi konikami polskimi, wszystkimi, ale tymi właśnie konikami polskimi jasnymi, no strasznie mi się podobają.
<laughs> O, teraz to są oswojone, ale to były takie dziczki, o Boże.
Tak. Piękne są. Wiem, że ty chcesz dominować, wiem.
Równy rok jak przywiezione są.
Równy rok, tak, rok temu.
Te trzy, bo ten to był wcześniej.
Macie tu
W ogóle nie powinny dostawać owsa, żeby nie były za grube, żeby nie zatraciły tego swojego wyglądu, żeby nie miały naturalnych cech.
i tych naturalnych cech takich.